Dno komórki się odbija i, i wygląda, jakby tam było, była położona, położony knotek. Ale tu nie widzę. E, wezmę sobie do pomocy. Wezmę sobie do pomocy. Chociaż dzisiaj się te pszczoły troszkę lepiej widzę, tak mi się wydaje, zachowują. Nie są takie e, nie są takie e, poruszone. Położymy, położymy sobie je na razie tutaj. Aj, ostrożnie, powoli. Powoli, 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 powoli. Siedźcie sobie tutaj. Ja wyciągnę jeszcze drugą ramkę, drugą, trzecią. No muszę się upewnić, że mam tutaj jakiś czerw. Najlepiej właśnie szukać gdzieś na ramkach środkowych. Na środkowych ramkach, nie? Zobaczmy środkową ramkę. Drugą środkową. Szukam też przy okazji matki. Na razie matkę szukam. Czy jest tutaj gdzieś jakaś duża lokomotywa? Dzisiaj jest umiarkowana temperatura, rano raczej i teraz też jest bardziej zachmurzony. Zachmurzone niebo. No ale patrząc, no nic tutaj, nic im tutaj nie brakuje. Znaczy, chciałem powiedzieć, że no nie są jakieś zdenerwowane, poruszone. Zachowują się normalnie. Nie piętnują tutaj jakiegoś zachowania. A to przecież to by było bardziej oczywiste wtedy, kiedy no matki nie ma. No nie widzę tutaj robaczków. Druga ramka bez robaczków. A zdaję sobie też sprawę, że jak przychodzi jesień, to ogólnie pszczoły same matkę ograniczają, zalewając całe gniazdo yy, yy, no, no miodem, prawda? No ale tutaj ma matka puste komórki. No i nie widzę tutaj za jasną cholerę żadnych knotków. Nie widzę tu jakiegoś dużego poruszenia. Czyli no mat, matka raczej na tej ramce tutaj nie przesiaduje.
Nie widzę tego. Matka by chodziła gdzieś tutaj w, z, razem ze swoją świtą, czyli bardziej by to było poruszone. Jest tutaj czerw, który się wygryzie. Ok, jak najbardziej. Ale ja szukam nowych, nowych knotków, nowych składowanych przez mamkę. Hmm. Muszę trochę, trochę tu podmuchać. Gdzieś przy pierzdze, może w jakimś innym rogu, żeby jakiegoś chociaż jednego, dwa knotki znaleźć. Bo wtedy wiedziałbym, że z takiego złożonego nowego knotka one sobie mogą postawić matkę jeszcze. No a tak, no to by była lipa. No nic, tutaj się nic nie dzieje na tej ramce drugiej. To jest ciemna ogólnie ramka. Z pewnej perspektywy to mógłbym taką ramkę ciemną po prostu yy, zamienić za ramkę jasną. Wyciągnijmy tą ramkę również. Przenieśmy ją, tą ramkę tutaj. Wczoraj, wiecie, starałem się też robić to tak, no nie szybko, ale no przeważnie taki przegląd, no to ciach, prach, raz, dwa, następna ramka, następna ramka i, i człowiek to robił jakby z, z doświadczenia, następna ramka, następna ramka, ciach, prach, ciach, prach, a, a no podczas tego przeglądu nie zastanawiał się w jakiś tam sposób, co, co należałoby już zrobić w tym momencie, kiedy już robiło się przegląd. No nieraz potrzeba troszkę więcej czasu dla kogoś, żeby zrozumiał, jakie należałoby wykonać kolejne kroki, jakie postępowanie. Tutaj bardziej są ruchliwe na tej ramce. Ale tak się przyglądam też, czy tu są jakieś robaczki, jakieś knotki. No kurczę, pusto jest. No pusto jest.
Jakbym tę ramkę nie przestawił lewą, prawą stronę, no to widzę, że komórki są po prostu puste. No chyba że z tego matecznika wczoraj, który widzieliście, którego roz, rozwaliłem, jednak mm, urodziła się tam ta matka, wyszła. No ponad miesiąc czasu nie robiłem przeglądu. Nie robiłem miesiąc czasu, więc za, te, za ten czas może matka się urodziła i jest gdzieś w oblocie. Albo jest już tutaj i, i obleciała się i czeka po prostu na, na to, aż zacznie czerwić. No nic tutaj. No też nie widzę żadnych cholerna jasna gwint knotków. Trzecia ramka i nie widzę knotków. Pyłek mają, ok. Ale knotków tu nie widzę. Matki zresztą też nie. Przeważnie gdzieś by tu pod listeweczką sobie chodziła. Także mam, to jest moje zmartwienie, które chodzi mi po głowie. Czy jest matka, czy nie ma? Dlaczego nie mam tu czerwienia? Włóżmy tą ramkę. Zobaczę jeszcze kolejną, tą przedostatnią. Jeszcze w przedostatniej ramce tutaj, od tej strony, od tej ścianki, ale widzicie?